Witam w prezentacji pięćdziesiątego siódmego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L u od Deagostini. W tym numerze Kamaz pięć tysięcy pięćset jedenaście, Koparka E zero trzy tysiące pięćset trzydzieści dwa. Pięćdziesiątym siódmym modelem w kolekcji jest Kamaz pięć tysięcy pięćset jedenaście Koparka E zero trzy tysiące pięćset trzydzieści dwa. Model posiada zabudowę koparki, ma kabinę i koparkę w kolorze żółtym, ramę w kolorze czarnym i szare środki kół. W kabinie ma trzy fotele, kierownicę, przednią szybę dzieloną na dwie części z dwiema wycieraczkami, z przodu ma logo Kamaza, lusterka montowane od spodu, prostokątne, włazy na dachu, drzwi otwierane do przodu z dwiema szybami w środku, przed drzwiami kierunkowskaz. Z przodu ma okrągłe reflektory, czarny zderzak z tablicą, z kierunkowskazami. Po stronie kierowcy ma zbiornik paliwa, po stronie pasażera zbiorniki powietrza. Koparka ma unoszone ramię i obraca się. Łychę ma nieruchomą. W koparce znajduje się silnik, tłumik z rurą wydechową, kabina operatora z dźwigniami, siedzeniem, szybami i drzwiami, nad kabiną światło. Model posiada cztery podpory, dwie z tyłu, dwie z przodu, pręty do podtrzymania ramienia koparki. Koparka ma namalowane z tyłu biało-czerwone paski, zderzak ze światłami, tablicę. W spodniej części mamy wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy silnika, wału napędowego i dwóch tylnych mostów, zbiorniki, podpory, z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne.
Numer pięćdziesiąty siódmy. W tym numerze Kamaz pięć tysięcy pięćset jedenaście koparka E zero trzy tysiące pięćset trzydzieści dwa. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z jego informacjami. Kamaz pięć tysięcy pięćset jedenaście koparka E zero trzy tysiące pięćset trzydzieści dwa. Mistrz pracy ziemny. Budowa nie mogła ruszyć, ponieważ ciągle coś stawało na przeszkodzie. Zaraz po rozpoczęciu wykopów robotnicy natrafili na szkielet. Na miejsce, zgodnie z procedurami, wezwano policję, a potem patologa. Po ustaleniu, że kości liczą setki, a może nawet więcej lat, na placu budowy wkroczyli archeolodzy. Na wieść o konieczności przeprowadzenia badań naukowych kierownik o mało nie dostał zawału. Codziennie odbierał telefony od inwestorów, którzy chcieli się dowiedzieć, kiedy zostaną wznowione prace. Kiedy szef, chcąc zyskać choć trochę na czasie, zaczął wykopy w innym miejscu rozległego terenu, spotkał się ze zdecydowaną reakcją archeologów. Naukowcy zabronili prowadzenia jakichkolwiek prac ziemnych, budowlaniec przyglądał się z niecierpliwością wykopkom badawczym. Mijały dni i wydawało się, że nic się nie zmienia. Inwestorzy, którzy dzwonili, by zasięgnąć informacji, zaczęli brzmieć w słuchawce telefonu równie podstępnie co kierownik budowy. Tymczasem nierychliwa sekcja archeologiczna całymi dniami nie wynurzała się ze swojego okopu. Mamy zdjęcie Kamaza, który pokonuje drogi Półwyspu Kamczatka w dwa tysiące dziewiątym roku. Jazda w trudnych warunkach wymagała od kierowcy umiejętności i lat doświadczenia. Mamy zdjęcie i informację, że Kamazy produkowano w dużej liczbie odmian, znalazły się wśród nich pojazdy specjalistyczne takie jak dźwigi, koparki, wiertnice i wiele innych. Mamy zdjęcie i informację, że jednym z następców modelu pięć tysięcy pięćset jedenaście był Kamaz pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć, wytwarzany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące trzynaście. Samochód z zabudową typu dźwig w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pracował przy budowie linii tramwajowej łączącej centrum stolicy z dzielnicą Wilanów. Mamy zdjęcie wywrotki marki Kamaz, która pracuje w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku przy budowie linii hutniczo-siarkowej. Ta odmiana zdobyła popularność w Polsce pod koniec lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Wiele takich wywrotek wciąż można spotkać na naszych drogach i budowach. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak kabina, łyżka, koparka, skrzynia biegów, silnik, opony, tylne zawieszenie, napęd koparki.
Mamy zdjęcie i informację, że produkowana od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku czechosłowacka Tatra osiemset piętnaście, podobnie jak radziecki Kamaz, stworzyła liczną rodzinę złożoną z ciężarówek w wielu odmianach nadwoziowych, z różnymi zabudowami oraz zespołami napędowymi i silnikami. Mamy zdjęcie i informację, że Romana Diesla osiem tysięcy sto trzydzieści pięć produkowana w Rumunii od połowy lat siedemdziesiątych można zaliczyć do tej samej klasy co Kamaza. Pojazd miał ładowność około siedmiu ton, rumuńska ciężarówka powstawała na licencji niemieckiego Mana. Mamy zdjęcie Kamaza jako ciągnik siodłowy w towarzystwie I F Y W pięćdziesiąt L, który pokonuje most Petofiego w Budapeszcie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Mamy zdjęcie i informację, że ciężarówką zbliżoną parametrami do Kamaza był Jelcz czterysta piętnaście produkowany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Auta serii czterysta dziesięć powstawały jako podwozia do zabudowy w wersjach skrzyniowych oraz w postaci ciągników siodłowych. Mamy zdjęcie ciągnika siodłowego Kamaz pięć tysięcy czterysta dziesięć, który przywiózł drewno do punktu przeładunkowego w Menas w Kirgistanie w lutym dwa tysiące dziesiątego roku. Produkcję Kamaza pięć tysięcy pięćset jedenaście na niewielką skalę uruchomiono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Powstały wówczas serie informacyjne oraz wozy przeznaczone do badań drogowych. Oficjalnie pojazd zaczął zjeżdżać z linii montażowych szesnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Raba H dziewięć z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Osoby posiadające prenumeratę z dwudziestą ósmą przesyłką zawierającą pięćdziesiąty szósty i pięćdziesiąty siódmy numer otrzymały piąty segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.